Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Pani Minister, ja mam prawdziwe pytanie do Pani związane z powodami, dla których ludzie się nie szczepią. Czy w ministerstwie przeprowadzane są jakieś prace badawcze zlecane na zewnątrz, które mogą nas doprowadzić do odpowiedzi na pytanie, dlaczego ludzie się nie szczepią? Bo to, że rzeczywiście ludzie głosujący chętniej na Prawo i Sprawiedliwość się nie szczepią, to jest prawda, ale nie sądzę, żeby to była idealna, uniwersalna odpowiedź. Gdyby tak było, to byłbym bardzo zdziwiony jako socjolog. I mam prośbę o ustosunkowanie się do tego pytania. Myślę, że to jest ważne, my robimy wszystko, co możemy, żeby zachęcić ludzi do szczepień. Klub Lewicy pokazuje, że wszyscy są zaszczepieni, promujemy to, ale to nie działa. Musimy mieć więcej wiedzy. Bardzo mi zależy, żeby ministerstwo zrobiło dobre badania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.